Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na czerwiec. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do też wzięcia udziału, na przykład w kursie odczytu planu duszy, który odbędzie się online w czerwcu, trzynastego, czternastego, piętnastego. Kolejny termin to jest wrzesień, stacjonarny kurs w Bydgoszczy, dwudziestego dziewiątego, trzydziestego września i pierwszego października. No i ostatni kurs w tym roku będzie, będzie dziesiątego, zacznie się dziesiątego listopada i to właściwie będzie kurs online. Także do wyboru są trzy terminy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Jest też książka, którą można zakupić na stronie w w w kropka plan duszy kropka p l i możecie również skorzystać z czytania tarota, jeśli ktoś jest w potrzebie, czy też innego rodzaju wsparcia, czy takiego uświadomienia sobie, kim jestem, na przykład podczas sesji planu duszy. Także takie wiadomości wstępne. Czerwiec już za rogiem, właściwie już wielki czas, żeby te czytania zrobić. Także bardzo Wam dziękuję za obecność, za to, że jesteście tutaj, zaglądacie, komentujecie, piszecie do mnie i zapraszam już Was teraz na odczyty, tak, dla każdego znaku po kolei. Witajcie koziorożce w czytaniu na czerwiec, który już nadchodzi. Zobaczymy, co u Was słychać, jak to się zapowiada. Czytanie jest ogólne oczywiście, więc proponuję, żeby wyciągnąć dla siebie to, co istotne. No i zobaczymy, co tutaj się pokaże. Macie tu kartę pustelnika, czyli to jest karta panny. Bardzo solidna energia, pracy też, wysokich wibracji, połączenia z duszą, takiego, takiej potrzeby właściwie skupienia się na sobie. To też jest podpowiedź, żebyście wykorzystali swoją mądrość, żebyście nie uczestniczyli bardzo, bardzo tak aktywnie, albo żebyście przynajmniej dawali sobie co, co jakby w tym czerwcu Coś takiego jak czas dla siebie. Czas na przemyślenie, czas na medytację, czas na połączenie się z, z tym, co wasza dusza tutaj mówi, czy chce od was, tak? Czyli jestem tu, potrzebuję być tu mm, po to, żeby być może też popracować. A kiedy pracujemy właśnie? Pracujemy wtedy, kiedy potrzebujemy zrealizować jakiś projekt. I jeśli nie jest to projekt grupowy, artysta zazwyczaj pracuje sam. My wszyscy jesteśmy artystami w życiu i każdy z nas coś tworzy. Więc myślę, że potrzebujecie też czasu po to, żeby mm, popracować nie tylko nad sobą, ale też być może nad, nad jakimś projektem. Może ktoś robi ogródek, kto inny maluje obraz, jeszcze inny pisze książkę. Te wszystkie rzeczy praktycznie robimy sami, tak? Możemy potem podyskutować o tym, pokazać to, co robimy innym, natomiast sam projekt powstaje jakby w naszym umyśle, w naszej wizji i jesteśmy wtedy sami. No dobra, to mniej więcej tak na początek. Zobaczmy teraz, co jeszcze. Zobaczymy, co jeszcze i jak się pokazujecie, jaka jest wasza energia. Energia koziorożców. Bardzo spójny żywioł wraz z panną, jesteście znakiem ziemskim, czyli też lubicie sobie coś tam porobić, popracować, ułożyć, zadbać. Ok? I niekoniecznie mam wrażenie, lubicie się dzielić różnymi rzeczami. W sensie, no nie to, że majątkiem, ale może swoimi wewnętrznymi przeżyciami, o tak powiem. Kilku koziorożców mam w rodzinie, więc coś na ten temat wiem. <laughs> No i pokazuje się tutaj dziesiątka monet. Karta właściwie rodziny szczęśliwej, zasobnej. W ogóle wy się pokazujecie jako ktoś, kto będzie chciał się połączyć z gotówką. Może właśnie to być duża zapłata, wypłata za projekt, który sami zrobicie. Tak też może być. Majątek jakiś. No też może tak być, że ktoś zostaje sam, ale dostaje na przykład spadek. E, tragedią jest, jeśli ktoś odchodzi, natomiast spadek może nie jest aż taki <laughs> trudny. E, oczywiście żartuję. Chodzi tutaj mocno o to, że mm, bardzo ziemsko się pojawia tutaj wasza energia. Energia monet, czyli żywiołu ziemi. Cesarzowa też, słońce. Myślę, że to będzie bardzo dobry dla Was miesiąc.
Dwójka mieczy jako porada, dziesiątka mieczy jako wyzwanie i trójka buław jako wynik. A w tle znowu pustelnik, czyli co? Jakby powtórna sytuacja, w sensie, no, jesteś tutaj, żeby pracować, podnosić wibracje, żeby działać, żeby przekazywać wiedzę. Bardzo też duchowa to jest karta, bardzo płodna, e, praktyczna energia. Dziesiątka e, łączy się tutaj z literą hebrajską J. W planie duszy jest to bardzo wysoka wibracja e, osób, które często kończą inkarnację, więc mam wrażenie, że chodzi tutaj o taki, taki projekt, który nie będzie tylko na czerwiec. Mam wrażenie, że to jest taki projekt, który jest wielkim projektem życiowym, dla niektórych z Was przynajmniej, ponieważ tutaj jest jakiś um, cel, potencjał też. Coś się e, przedstawia jako myśl, a, która jest koronna, czyli rozwiewam wszystkie wątpliwości. I tu gdzieś w Waszym umyśle mogło się to pojawić już wcześniej, albo tak sobie założyliście, że w nadchodzącym e, czasie będziecie realizować właśnie jakiś pomysł. Pomysł, który przyniesie Wam spełnienie, satysfakcję i, wymier- i wymierne korzyści. Wymierne korzyści może to być skutek uboczny wręcz. Zresztą pokazuje się cesarzowa tutaj, czyli co? E, obfitość. Obfitość, miłość, e, natura, wszystko Wam sprzyja. Ta cesarzowa, ona jest opiekunką, ona jest osobą zasobną zawsze, połączoną z sukcesem. To jest bardzo dobra karta najwyższej kreacji. Często jest ona przedstawiona jako kobieta w ciąży, żeby pokazać tą kreację. Najwyższym projektem, kreacją jest stworzenie nowego życia. No i tym bardziej taki tutaj może być sukces, gorący miesiąc, ponieważ pokazuje się słońce jako męska energia. To może być też tak, że będziecie tutaj spotykali osoby, które mogą mieć ogromny wpływ na Was i dzięki temu będziecie tutaj chcieli się rozwijać, iść dalej. Dla niektórych z Was to będzie małżeństwo, czy decyzja o posiadaniu dziecka. No i tutaj też trzeba będzie podjąć takie decyzje najpierw w sobie, bo mm, oczywiście jeśli jesteśmy w relacji, to obydwoje podejmujemy decyzję o tym, czy mamy dziecko, czy go nie mamy. Natomiast każdy z nas dojrzewa do tej decyzji sam, więc to też może być tak, że będziecie potrzebowali takiego wyciszenia, żeby rzeczywiście stwierdzić, tak, chcę tego, tak?
No i tutaj jest wyzwanie. Za dużo analizowania sytuacji, za dużo myślenia, które powoduje, że będziecie tracili perspektywę. Tutaj ktoś po prostu jest tak zmaltretowany przez umysł, że nie jest w stanie się podnieść. I teraz za dużo myślenia powoduje, że no, ta, ta mm, energia wprowadza nas w stan martwienia się. I teraz zobaczcie, jeśli mamy tu dziesiątkę jako wyzwanie, a tutaj asa, który idzie z przeszłości, to powiedziałabym, że należy zakończyć takie myślenie, że to będzie dla Was trudne, żeby skupić się na czymś jednym, bo tutaj jest też duże rozproszenie, w sensie, że i to, i tamto, i jeszcze tamto, i to może Was bardzo mocno wyczerpać. Natomiast jeśli powrócicie do tej pierwotnej e, opcji jedności w umyśle, to wszystko może się udać. I tutaj macie po przekątnej to bogactwo, to dojście do mm, takiego miejsca, w którym będziecie się czuli niezmiernie wzbogaceni. To bogactwo to nie tylko finansowe, bo tutaj nie chodzi tylko o bogactwo finansowe. To bogactwo to jest też pozbycie się miliona myśli i analizowanie. To można, może być też kwestia, że przyjdą do Was inne, lepsze możliwości, ponieważ tutaj mamy słońce, które zazwyczaj pokazuje nam obfitość, sukces, męską energię, tak jak powiedziałam wcześniej, i kogoś, kto inspiruje, pokazuje drogę do sukcesu. Teraz tutaj jest informacja i porada, że trzeba tutaj z tego umysłu wyjść. Żeby podjąć jakąś decyzję i ruszyć dalej, potrzebujecie tutaj tą decyzję podjąć, natomiast ten umysł będzie stał na przeszkodzie. I obie te karty, zarówno porada, jak i to wyzwanie, mówi, że no, trzeba najpierw poradzić sobie z tym, co ten umysł z wami wyrabia, bo tutaj może być dużo informacji, słów, różnego rodzaju do porady, dorady, które będą zbijały was z pantałyku, czyli co chwilę ktoś coś tam wam doradzi i to potem będzie przeczyło jedno drugiemu. Natomiast wynikiem są trzy buławy i to jest właściwie oczekiwanie sukcesu. To jest wcześniejsze podjęcie jakiejś decyzji i to, że podję- pod-, podjęliście czy podejmiecie tą decyzję, pozwoli wam uzyskać tutaj To, czego pragniecie, bo już wy sami pokazujecie się właśnie jako obfitość, jako sukces materialny, jako rodzina też, która wspiera. Mam wrażenie, że to jest też tak, że stoi za wami ta rodzina, że nawet jeśli jesteście w jakiejś sytuacji sami, tak jak ten pustelnik, to tak czy siak czujecie, że mm, za plecami macie właściwie to bogactwo, że za plecami stoi ktoś, kto będzie wspierał. I można zawsze to zaplecze tutaj znaleźć. Mam ochotę dociągnąć jedną kartę na tą dziesiątkę. Co tutaj jeszcze może być poradą dla Was w sytuacji tego wyzwania? No właśnie, czujcie się zwycięzcami. Kiedy czujemy się zwycięzcami, kiedy czujemy, że jest tutaj wszystko to, o czym marzę i czego pragnę, i ja sam czy sama czuję się bogata, to martwienie się absolutnie nie ma racji bytu. Więc myślę, że tutaj to jest bardzo dobry mm, wgląd, tak? Poczuj się jak zwycięzca, bądź zwycięzcą. I wtedy cała obfitość jest przy tobie, sukces jest za rogiem. I moim zdaniem nadchodzi bardzo promienny czerwiec dla Was, gdzie będziecie wyczekiwać sukcesu i to wyczekiwanie sukcesu to jest tutaj połowa z sześciu buław, tak? Podjąłem czy podjęłam decyzję, oczekuję sukcesu, czuję się zwycięzcą. I tu wyeliminuję to martwienie się o szczegóły, o to, jak coś zrobić. We wszystkich tych poradnikach często piszą wszyscy, nie martw się jak, miej wizję, co robić. I wtedy przychodzą do Ciebie różne informacje, tak? Informacje i y, życie zaczyna nabierać tempa. Czyli mamy tutaj, trafiamy do celu, otrzymujemy wszystko to, co jest nam bardzo potrzebne. A jeszcze się karta świat pokazała, czyli otrzymujemy dary. Bo jesteśmy konsekwentni, bo wkładamy pracę, bo wizualizujemy sobie nasze zwycięstwo, bo nie słuchamy tych, którzy udzielają nam wskazówek. Te dwa miecze to jest karta, która pokazuje, że potrzebuje być podjęta jakaś decyzja i to od Was zależy, jaką decyzję Wy podejmiecie i czy jesteście w stanie ją podjąć. Więc skupcie się na tym, jak to wygląda. Czy mogę podjąć właściwą decyzję dla mnie, czy uwolnić się od tego myślenia o tym, co będzie, jak będzie i dlaczego będzie.
Po prostu bądźcie kochani, kochajcie i żyjcie. I róbcie to, co jest dla Was najprzyjemniejsze. Ok? A zobaczmy, co jeszcze tutaj karta wyroczni mówi. Podejmuję akcję. No i to mocno mi koresponduje z kartą tutaj Słońca, Cesarzowej, w ogóle kilka kart. Podejmijcie akcję i bądźcie entuzjastyczni, bo na świecie, w tym życiu możliwości są nieskończone. Tylko co? Tutaj umysł mówi, nie, nie dasz rady, tak? I tutaj może to być nasza słabość. Dopóki nie ogarniemy tego umysłu, wszyscy, bo to nie jest tak, że ktoś jest tylko sam w tym ogarnianiu. Wie, wielu ludzi ma z tym problem, tak? Żeby przestać się martwić, żeby przestać widzieć czarne scenariusze. Tu trzeba z tym skończyć, podjąć akcję, czyli ukażą się wtedy wielkie możliwości dla Was na czerwiec, tak? Być może później. Wszystko zależy. Na pewno decyzje mogą być tylko podjęte przez Was, przez nikogo innego, bo każdy z nas ma umysł i każdy z nas używa go. Chodzi o to, żeby go używać w odpowiedni sposób i nie martwić się, co przyniesie przyszłość. Bo jak widzicie sami, na karcie tutaj mamy kartę słońca, czyli co? Ciepło, przyjemnie, czerwiec, długie dni, krótkie noce. Bardzo fajny czas. I dlatego potrzebujecie się tutaj skupić na celu i wykorzystać jakąś koronną myśl, być może pomysł na coś, co będzie fantastyczne. Ok? Ja z mojej strony życzę Wam bardzo udanego tego czerwca i to tyle na ten czas. Pozdrawiam Was.